Siemanko, z tej strony ja, Szymojad, i dzisiaj nagrywamy test słodyczy. Tak, test słodyczy. I dzisiaj ze mną jest Tościk.
Elo!
Dobra, no.
<laughs>
No i dzisiaj nagrywam test słodyczy, jak już mówiłem. I ja bym zaczął od tego.
Od hot doga, tak?
Tak. Mamy dwa. Ja mam, żeby, wiecie, nie jeść tak, tak, tego samego, yy, to...
Tego samego. Czekaj, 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 to trzeba zapach. Pięknie pachnie. Nawet za, za słodki, za słodki ten zapach jest.
U. Uuu.
Się przyjrzyjmy naprawdę. Co to?
Mm. To wygląda jak jakieś...
Dobra.
Dobra, je, jemy.
Jemy.
Ej, dobre. Mm.
To jest te takie hamburgery w tych właśnie tych?
Tak, to są troli, yy, marka.
Tak?
No, ale to chyba nie jest ta marka. Mm, ale tam te hamburgery, to jest jakiś gumizum.
Mhm. Mhm. Ale bardzo.
Ale dobre.
Mhm. Pyszne. A na sam mm, koniec odcinka mamy, wiesz, tutaj jest ta rzecz.
Mhm.
To jest chyba najdroższa rzecz z tego.
Mhm.
I niedługo będziemy nagrywać odcinek drugi.
Mhm.
Albo trzeci.
No, będzie sporo odcinków. No dobra. Mm.
Ale tak oceniamy to.
Mm.
Myślę, że taka sześć i pół.
Sześć i pół.
Mhm.
Poczekaj. Siedem.
Dobra.
Dobra, to jest siódemka. To więc...
To jest akurat pyszne. Więc ja bym... Czekaj. O.
O, dobra. Dalej te jajeczka.
Yy, bo właśnie jak oglądaliście moje testy słodyczy, to ja właśnie zastanawiałem się nad tymi żelkami.
No, bo on, bo też też ogólnie miał test, test, test słodyczy dwa.
Tak, dwa.
Dwa, no, no. <laughs> Ja potrafię to otwierać. Potrafię to otwierać. Ja potrafię to otwierać. Nie powiedziałbym, że... No. Dobra, mamy, mamy te jajeczka.
Więc już mamy. Ogólnie to jest tak jak z chipsami, że jest taka po prostu... Czekaj, weź ręce. Taka paka słodyczy, słodyczy, chipsów, a chipsów jest tyle.
No, ym...
To jest tak samo z tym i my w ogóle tego nie jedliśmy. No, znowu Serio?
Eee, to ma dziwny zapach. Eee, to pachnie jak zgniła skarpeta. <laughs> Zgniła skarpeta. Czekaj.
Hmm. Nie wiem, jak to ocenić. Hmm.
Ogólnie to jest taka piąteczka.
Czy to smakuje w ogóle?
No jest jakieś do zjedzenia, ale...
Ja bym temu dał dwójkę. To jest, to jest niedobre. Poczekajcie, a co to jest? sto gram.
Dobra, um, przechodzimy do kolejnych rzeczy.
Dobra, ale mm, zróbmy może jakiś ranking. Co ty na to? A, bo dobra, nie.
Um, kolejną rzeczą są jakieś takie kosteczki.
Dobra. To są chyba jakieś kosteczki, no.
Z tego co widzę, one są chyba kwaśne.
Czyli poczekaj. Ty tu dałeś ile? sześć i pół, siedem.
Sze- no, sześć i pół.
Czyli trzynaście i pół punkta. To ma łącznie. A to siedem.
Mm.
Y, dobra, poczekaj. A jak to jest zapakowane?
Ale ja mam takie tłuste ręce.
No właśnie.
Już. Dawaj nożyce.
Nożyce lecą stąd.
Nożyce lecą. Okej, więc y, już mamy...
Dobra. Tak, już mamy to.
Już mamy te takie cubesy i ja biorę jednego.
Tu są ogólnie smaki, ale my nie patrzymy. Ja na to wolę nie patrzeć. Dobra. Są smaki pokazane. Dobra, mam jakiegoś niebieskiego.
To jest chyba... To jest chyba niebieska malina. Czekaj. Tak, to jest y, niebieska malina?
Dobra, nieważne.
Mhm, chyba tak. Dobra.
Bardzo klei się do zębów.
Mm.
Jakby to jest do zjedzenia.
Piątka.
Piątka? Aż tak? Czy to nie smakuje? Znaczy, w sumie to jest taka średnia ocena. Według mnie to jest jakaś taka... Nie wiem, co mi smakuje? To jest...
Ale czekaj, bo ty wziąłeś tylko jeden smak.
Dobra, to biorę... Mm, Zielony... Ukradł mi zieloną! Dawaj. Zielona, następna. A zielona to jest smak... Zielone jabłko. Uuu, to może być dobre.
Jakiś, ano. Dobra. Ja biorę całe od razu.
Powiem tak. Czegoś w ogóle totalnie innego.
Ja też. Ja myślałem, że to jest inne, ale w ogóle dobra. Mi to smakuje. To jest chyba na razie mój... Poczekaj, bo temu dałem siódemkę. To temu bym dał takie sześć i pół. Poczekaj, żeby...
Chociaż ten niebieski smak jest dobry.
Dobra. To jak ty oceniasz?
Dobra. Ja daję sześć i pół, zmieniam zdanie.
No okej, dobra. I... Oj, dobra, dajmy to tu. I ostatnią rzeczą są y, jakieś y, krewetkowe chipsy.
O Jezus Maria.
Krewetkowe chrupki albo chips. No chrupki to są.
Tak, to są chrupki.
Dobra. Dobra, to jest akurat łatwe, okej.
O Jezus Maria!
Ale czuć krewetę.
Ale tu śmierdzi.
Śmierdzi? To jest normalny zapach krewetki.
O, jak karma dla psa.
Ty, ty jadłeś kiedyś karmę dla psa?
Mm-mm.
Skąd wiesz jak...
Mówię, że to ma zapach. W smaku nie najgorsze.
Nie, w smaku...
Nie no, ale tak przez maskę to... Czekaj. Ja sobie zobaczę. O Jezus Maria.
Ej, mm, według mnie to się nie opłacało.
Ile to kosztowało? Osiem?
siedem dziewięć dziewięć?
W smaku, że tak to powiem.
Ja bym dał takie trzy i pół.
Ja bym dał piątkę.
Piątkę?
No nie jest to złe, ale czy to jest też dobre? No nie.
Trzy i pół, dobra.
A więc to by było chyba na tyle.
A no, to już wszystko.
Trzy, cztery, no.
Trzy lub cztery. No, może. No, więc zostawcie suba z dzwonkiem i lajka. No i pa pa!